Niepodobna do innych była ta Wielkanoc, prawda? A ona ciągle trwa. Ciągle Jezus nam przypomina, że pokonał śmierć, grzech, że pokonał to wszystko, co jest marazmem życia i strachem zbyt wielkim. I powiedział, jestem z wami. I tydzień po jest niezwykły dzień. Uroczystość Bożego Miłosierdzia. Co ona z Wielkanocą ma wspólnego? Jak koresponduje? Jezus nas szybko prowadzi do tajemnicy miłości Boga. Dopowiedział to w dzienniczku siostry Faustyny. Serce moje jest przepełnione miłosierdziem wielkim dla dusz, a szczególnie dla biednych grzeszników. Bóg przyszedł nas odnowić, dać nam nadzieję. Medytowaliśmy tak jak mogliśmy w Wielkim Poście przypowieść o miłosiernym Ojcu, o zagubionym synu, marnotrawnym. Sięgamy do przypowieści o miłosiernym Samarytaninie z tym niezwykłym dekalogiem, który Jezus nam zostawił, dobroci, zobaczyć człowieka, podejść, pochylić się, podnieść, pomóc. To jest pytanie, czy zmartwychwstały nas zaprowadził choć do jednego człowieka. Przez modlitwę, jakiś miłosny czyn, słowo, uśmiech, dar. Wielu jest trudno. Z tym Jezusowym miłosiernym sercem, idąc do człowieka, stajemy się sami szczęśliwi.
Alleluja, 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 Jezusowi chwała cześć. Alleluja, alleluja, Jezusowi chwała cześć. Alleluja, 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 Jezusowi chwała cześć. Alleluja, alleluja, Jezusowi chwała cześć.
Jezus rzekł, nie lękaj się, ja po wodzie wiodę cię. Jezus rzekł, odwagi.
Jezusowi chwała cześć.
Woda wciąż zalewa cię, Pan wyciąga rękę.
Jezusowi chwała cześć. Alleluja, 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 Jezusowi chwała cześć. Alleluja, alleluja, Jezusowi chwała cześć. Alleluja, Alleluja, Jezusowi chwała cześć. Alleluja, alleluja, Jezusowi chwała cześć.
On życie tchnął w nozdrza twe, czy chcesz dla niego przeżyć je? On życie tchnął w nozdrza.
Bogu Ojcu chwała cześć.
Ulepił z prochu ziemi cię, dziękujmy mu za życie.
Bogu Ojcu chwała cześć. Alleluja, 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 Bogu Ojcu chwała cześć. Alleluja, alleluja, Bogu Ojcu chwała cześć. Alleluja, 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 Bogu Ojcu chwała cześć. Alleluja, alleluja, Bogu Ojcu chwała cześć.